Podcast Gościa Niedzielnego. Zaprasza Dominika Szczawińska.
Bardzo serdecznie Państwa witamy. Nowy rok już dobrze rozpoczęty, ale Słowo Boże nas odświeża cały czas, dlatego razem z siostrą doktor habilitowaną Joanną Nowińską sięgamy po niedzielną liturgię Słowa. Szczęść Boże, serdecznie Cię witam.
Szczęść Boże. Dzisiaj mamy niedzielę Chrztu Pańskiego, więc tak szczególnie zostajemy przez Pana Boga zanurzeni. Zanurzeni tak antycypująco też w mękę śmierci, zmartwychwstanie Jezusa, a jednocześnie wcześniej razem z Jezusem zanurzamy się w Jordanie na ten znak nowego początku. To jest fenomenalny czas, prawda?
Mhm.
Więc liczę na to, że Pan Bóg, który rozpoczął nasz piękny rok dopiero co, da nam dzisiaj też to zanurzenie z taką decyzją. Chcemy na nowo. Pan Bóg mówi, dobra, wszelkie obdarowania są, ruszamy.
Tak sobie myślę, że wielokrotnie w tych podcastach, przy okazji właśnie czytań związanych z chrztem Jezusa w Jordanie, wyjaśniałaś tę różnicę naszego chrztu, który nas zanurza w mękę, śmierć i zmartwychwstanie Pana Jezusa, i chrztu Janowego, który no tylko jeżeli chodzi o słowo nas zbliża tak do tej rzeczywistości, bo bynajmniej on nie miał tej zbawczej roli, tego zbawczego znaczenia. Czym był chrzest Janowy? No tak króciutko jednak przypomnijmy, gdyby ktoś się pierwszy raz z tym zetknął.
Nazywany jest chrztem nawrócenia, czyli chrztem decyzji, obrotu ku Bogu. Woda Jordanu, w której ludzie się zanurzają, nie ma mocy oczyszczania z grzechów, ale ma moc nawilżania <laughs> człowieka, tak? Jakby zmiany kondycji.
Mhm.
I chodzi o to, że człowiek, który zanurza się w Jordanie, to ten człowiek, który mówi, ale ja nie chcę żyć tak, jak żyłem do tej pory. Chcę tutaj wejść i niech to będzie znak, że zaczynam z Bogiem na nowo. Ale to jest znak mentalny, psychologiczny. Myślę, że warto pamiętać, że cała starożytność jest bardzo mocno oparta o wszelkiego rodzaju takie obrazy psychologiczne, czy takie performanse oddziałujące psychologicznie, dlatego że to jest początek działania.
Mhm.
To jest stymulator do działania, więc jeżeli przeżyję taką rzeczywistość, to tym samym jestem już krok dalej w, w działaniu na, ku zmianie.
Mhm. Mhm.
Dlatego też Jan, który nawołuje, ludzie, którzy wyznają swoje grzechy, stają w świadomości wobec nich, zanurzają się i mówią, dobra, tak jakby mentalnie, symbolicznie zostawiam je w tej wodzie, wychodzę, jestem tak jak jestem mokry, tak jestem od nich uwolniony, nie chcę już decyzyjnie w nie dalej się ładować.
Proszę Państwa, o tej sytuacji chrztu Janowego, o tym ewangelicznym obrazie porozmawiamy za parę chwil, ale zaczynamy oczywiście od pierwszego czytania, czyli od księgi proroka Izajasza.
I może też jeszcze zanim już dokładnie przeczytam słowo, to, to powiedz parę słów wprowadzenia, bo my tu od razu, jeżeli nie zrobisz wprowadzenia, od razu sobie podłożymy swoje typy, o kim Izajasz mówi, kogo się to proroctwo dotyczy, a może warto zrobić takie jeszcze uzupełnienie, że niekoniecznie tak.
Tak, to jest y, proroctwo doskonale znane oczywiście, czyli o słudze Jahwe i teraz pod tym terminem Evet, y, który dosyć często też pada na naszych podcastach, kryje się y, ten jednostkowy sługa, ta jednostka, która współpracuje z Panem na tyle blisko, że jest tak jakby na mrugnięcie oka. Czyli zna wszystkie reakcje Pana, zna jego przeczucia, zna, zna jego myślenie, jest w stanie wyczuć, o co Panu w danym momencie chodzi, czyli zareagować od razu, szybko. Charakteryzuje tę jednostkę duża spostrzegawczość wynikająca właśnie z bliskości współpracy. I teraz chodzi tu o każdego, czyli możemy tą pieśń rozumieć jednostkowo w odniesieniu do każdego z nas, do każdego Izraelity, tego, który wchodzi we współpracę z Bogiem. Możemy rozumieć zbiorowo, kolektywnie, czyli jako całego Izraela. Możemy rozumieć personalnie i tutaj to poszukiwanie od zawsze było bardzo atrakcyjne.
No tak, bo od razu, przepraszam, że ci wchodzę w zdanie, ale od razu wiedziałam, że jak zaczniemy ten, za chwileczkę ten tekst czytać, to każdy sobie podkłada albo Pana Jezusa, albo świętego Jana Chrzciciela, prawda?
Stąd
Bo to jeszcze...
albo Cyrusa, <laughs> prawda?
Tak, mamy w każdym razie swoje typy i może w ten sposób się skutecznie zatykamy, blokujemy przed przyjęciem tego słowa, słowa dla siebie osobiście.
Tak, jeszcze trudniej nam uwierzyć czy przyjąć, że to jest słowo mówiące nam o tym, jak funkcjonuje Pan Bóg.
Mhm.
I jeżeli mogłabym zasugerować to przy naszej lekturze, chciałabym Państwu zaproponować, żebyście Państwo zwrócili uwagę na to, jaki Pan Bóg nam siebie pokazuje, jak, jaki On jest w tej prezentacji, co go charakteryzuje, bo nie jest istotne, jak to my odbieramy jako bezpośredni, jako, jako jakby wchodzący w rolę sługi, ale jest ważne, jaki jest Pan Bóg, czyli co jest specyficzne dla Pana Boga, bo to pozwala nam później rozpoznawać Jego działanie w, w naszej rzeczywistości.
Mhm. Mhm. To słuchajmy w takim razie, to jest czytanie z księgi proroka Izajasza. To mówi Pan. Oto mój sługa, którego podtrzymuję, wybrany mój, w którym mam upodobanie. Sprawiłem, że duch mój na nim spoczął. On przyniesie narodom prawo. Nie będzie wołał, nie podnosił głosu, nie da słyszeć krzyku swego na dworze. Nie złamie trzciny nadłamanej, nie zgasi ledwo tlejącego się knotka. On rzeczywiście przyniesie prawo. Nie zniechęci się, ani nie załamie, aż utrwali prawo na ziemi, a jego pouczenia wyczekują wyspy.
Ja, Pan, powołałem cię słusznie, ująłem cię za rękę i ukształtowałem, ustanowiłem cię przymierzem dla ludzi, światłością dla narodów, abyś otworzył oczy niewidomym, ażebyś z zamknięcia wypuścił jeńców, z więzienia tych, co mieszkają w ciemności. No i idąc za wskazówką siostry Joanny, spróbujmy do, zobaczyć, dowiedzieć się na, od razu nie tyle, kto jest tą postacią, o, kto jest tym sługą, tylko dowiedzieć się czegoś o Bogu, który w taki sposób jest w relacji z człowiekiem, że tak go prowadzi, a nie inaczej.
Tak, mamy Boga, który podtrzymuje, czyli Boga, który dostarcza oparcia, trzyma w ręce. Mamy Boga, który ma upodobanie i tu pojawia nam się od razu pytanie, czy, czy upodobanie Boże jest tylko w niektórych, czy upodobanie Boże dotyczy nas wszystkich, ponieważ jesteśmy wszyscy stworzeni na obraz i podobieństwo Boga, więc na wyjściu jesteśmy obdarowani Jego upodobaniem, ponieważ stworzył nas dlatego, że chciał. I teraz to jest nasza decyzja, czy ukierunkowujemy się na Niego, czyli czy zyskujemy życie, które On daje. Boże upodobanie w nas jest zawsze, Boża dezaprobata ewentualnie dosięga naszych czynów, nie naszej osoby.
Mhm.
Kolejna rzecz to jest wybór. Bahar, każdy jest wybrany, ale nie każdy na ten wybór, każdy jest zaproszony, ale nie każdy na ten wybór odpowiada. I termin bycie, wy, termin wybrany w mentalności semickiej nie oznacza tego, ku któremu kierowane jest zaproszenie, ale tego, który na to zaproszenie chce odpowiedzieć. Czyli to już jest jakby piłeczka po naszej stronie. Dalej mamy Boga, który daje, Natan daje swojego ducha i zależy mu na tym, żeby ten duch jakby implikował w nas, w każdym z nas doświadczenie wartości miszpat, czyli tego Bożego rozeznania, które, które on ofiarowuje. Co więcej, ten duch właśnie przemienia nas. Czyli współpraca z Bożym Duchem to jest taka ofiarowane, to jest takie ofiarowane odrodzenie, każdemu z nas odrodzenie, które przejawia się w szacunku wobec życia, w takiej afirmacji y, życia i w fakcie, że nic nie jest w stanie nas złamać, bo Bożego Ducha nic nie złamie, czyli Bóg obdarowuje nas swoją mocą, y, którą my przyjmując doświadczamy tego, jak silny On jest w nas.
Mhm. Mhm.
On w nas. I kolejna rzecz, która nam się tutaj pojawia, to jest Bóg, który bierze za rękę, czyli to jest doświadczenie bliskości bez, bez żadnych granic. Dalej woła, czyli pozostaje w permanentnej komunikacji i kształtuje Co w tekście hebrajskim zostaje oddane jako nacar. Bardziej oznacza to takie strzeżenie, czyli takie, taka, taką uważność wobec nas, takie otoczenie opieką, które Pan Bóg nam ofiarowuje. I co więcej, zaprasza nas do tego, żebyśmy nieśli dalej to, co On tworzy, czyli przymierze, czyli światłość, czyli dobro wszelkiego rodzaju.
Mhm. No i teraz muszę jednak cię po tym wyjaśnieniu słowo po słowie zapytać, w jaki sposób te treści aplikować do swojego życia, na zasadzie, jak ja mogę przyjąć to słowo jako słowo, które dotyczy mnie osobiście, a nie tylko narodu wybranych, wybranych proroków czy samego Mesjasza, tak? Bo za chwilę, jak sięgniemy już po te ostatnie dwa zdania tego fragmentu czytania, ja Pan powołałem cię słusznie, ująłem cię za rękę, i później jest, byś stał się przymierzem dla ludzi, światłością dla narodów, abyś otworzył oczy niewidomym, wypuścił z zamknięcia jeńców, no to od razu przerzucamy, że to jest, prawda, dotyczy Mesjasza Chrystusa, nie nas. A spróbujmy teraz zaufać, uwierzyć, przyjąć, że to nasze, że to do nas.
To, co tekst przekazał nam o Panu Bogu, jest dla nas instrukcją obsługi rzeczywistości, czyli w jaki sposób rozpoznać Boga, który dzisiaj działa. W momencie, kiedy rozpoznajemy Pana Boga, rozpoznajemy osobę, która jest przy nas w każdej sytuacji i wtedy zaczyna się to, o co pytasz.
Mhm.
Czyli nie chodzi o to, że my otrzymujemy informacje dla nas, a Pana Boga nie musi być, tylko że otrzymujemy dane o Panu Bogu, który jest tutaj.
Mhm.
I to jest priorytet, to są priorytetowe dane do obsługi życia.
Mhm.
Zatem to jest tak <clears throat> na tej zasadzie, że żyjesz wtedy, kiedy rozpoznajesz Boga, bo odradza się w tobie życie. I to nas zaprasza do przekształcenia naszego myślenia z darów na osobę.
Mhm.
Że kiedy jest ta osoba, to ta osoba zmienia nasz ogląd. Fakt tej osoby, jej działania zmienia nasz ogląd, zmienia całość bycia, a nie dar, który biorę.
Mhm. Proszę Państwa, mogłabym ciągnąć siostrę Joannę jeszcze za język, ale czuję, że trzeba to po prostu samemu sobie przegryźć i <laughs> przerzuć te, to słowo. Natomiast y, za chwileczkę będziemy potrzebować twoich tutaj wyjaśnień dotyczących już bardzo konkretnych, historycznych postaci. Nie tylko właśnie tej relacji Bóg-człowiek i, i gdzie możemy każdy z nas wejść, tylko konkretnego człowieka, Korneliusza, setnika z Cezarei. Posłuchajmy, proszę Państwa, fragmentów z dziejów apostolskich.
Gdy Piotr przybył do domu setnika Korneliusza w Cezarei, przemówił w dłuższym wywodzie. Przekonuje się, że Bóg naprawdę nie ma względu na osoby, ale w każdym narodzie miły jest mu ten, kto się go boi i postępuje sprawiedliwie. Posłał swe słowo synom Izraela, zwiastując im pokój przez Jezusa Chrystusa. On to jest Panem wszystkich. Wiecie, co się działo w całej Judei, począwszy od Galilei po chrzcie, który głosił Jan. Znacie sprawę Jezusa z Nazaretu, którego Bóg namaścił Duchem Świętym i mocą. Dlatego, dlatego, że Bóg był z nim, przeszedł on, dobrze czyniąc i uzdrawiając wszystkich, którzy byli pod władzą diabła. Proszę Państwa, jak co roku spotykamy się z setnikiem Korneliuszem i jak co roku wydaje mi się, <laughs> żeby ten tekst jednak jakoś tak do niego mądrze i odpowiedzialnie podejść, to kontekst jest konieczny, choć siostra Joanna patrzy na mnie z niedowierzaniem, że ciągle chce pytać o tego samego człowieka, o jego religijne, duchowe zaplecze, w co wierzył, kim był, co to znaczy, że był pobożnym człowiekiem, a z drugiej strony kim był dla Żydów i jak Żydzi traktowali właśnie no pogan, trzeba powiedzieć. Proszę cię bardzo, z uporem y, nauczyciela i cierpliwością tegoż wyjaśnij nam jeszcze raz to, a potem już się skupimy na relacji człowieka i Boga, która też tu jest przecież opisana.
Tak, mamy do czynienia z, z setnikiem, czyli z dowódcą kohorty, zwanej italską, jak przedstawia nam autor Łukaszowy na początku dziesiątego rozdziału. Określany jest on mianem bojącego się Boga, co oznacza, że bywał w synagodze, że był zainteresowany Jahwe, natomiast nie poddał się obrzezaniu. Fakt, że dawał jałmużnę i modlił się, sugeruje, że jego zainteresowanie Panem Bogiem jest jakimś takim wewnętrznym rozpoznaniem w tym całym anturażu pogańskim, czyli że jakby mamy do czynienia z jakimś jego przedziwnym kontaktem, który Pan Bóg sam stymuluje i w ten sposób go przyciąga. Ze strony Piotra spotykamy się z, ze schematem, wyjątkowym schematem, dlatego że Korneliusz ma najpierw objawienie Anioła Pańskiego i bezpośrednią odpowiedź ze strony Pana Boga, a potem Pan Bóg tłumaczy Piotrowi, dlaczego Piotr nie może potraktować Korneliusza tak, jak normalnie Żyd potraktował poganina.
Mhm. No i tu to, przepraszam, wchodzę ci w zdanie, ale chcę ten, to słowo poganin wyłowić, prawda?
Że po...
No bo dla nas to zupełnie inaczej brzmi, dla Żydów zupełnie inaczej, że traktowanie jako poganina, to co to określa?
traktowanie przez Żydów innych nacji, czyli nacji pogańskich, zakładało Przede wszystkim brak zainteresowania, swoistą w oparciu o zachowanie Żydów w świątyni możemy powiedzieć pogardę.
Mhm.
Czy obojętność, może bardziej nawet postawę wykluczenia. Nie jesteście Żydami, nie dotyczy was. Cała sytuacja związana z Bogiem nie ma naturalnej misyjności w myśleniu Żydów. Oczywiście pokazanie wielkości Boga jest zawsze mile widziane z tego względu, że to jest jednocześnie pokazanie wyższości narodu izraelskiego. Natomiast zaproszenie do tego, żeby ktoś wszedł w przestrzeń kultu, chociażby synagogalnego, było zawsze związane z taką propozycją bycia człowiekiem niższej rangi, bo albo była to opcja bycia bojącym się Boga, czyli teosebeis, albo obrzezanym, a jednocześnie nie Żydem, czyli prozelitą.
Nie Żydem. Mhm.
Zatem tylko te dwie opcje były możliwe, więc zawsze nikt nie może stać się Żydem, prawda? Trzeba urodzić się z matki Żydówki, żeby stać się Żydem, więc zawsze taki poganin lądował na gorszej pozycji.
Mhm.
Nagle coś się okazuje, Pan Bóg zanim będzie rozmawiał z Piotrem, rozmawia z Korneliuszem.
Mhm.
Zanim, i teraz Piotrowi musi wyjaśniać schemat, Korneliuszowi nie musi wyjaśniać żadnego schematu, nie musi go odbijać od żadnego schematu. Kiedy Tak, kiedy Pan Bóg mówi do Korneliusza, słuchaj, poślij ludzi do Jafy, sprowadź Szymona zwanego Piotrem, jest gościem pewnego Szymona Garbarza, który ma dom nad, nad morzem.
Może się z nim po prostu spotkać.
Dla Korneliusza to nie jest problem, on dokładnie tak robi. Natomiast kiedy Pan Bóg pokazuje Piotrowi ym, płótno, na którym są zwierzęta i mówi zabijaj Piotrze, jedz, to jest problem, tak? On mówi nie, panie, ja nigdy nie jadłem.
Bo nieczyste, bo, bo nie wolno.
Tak, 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 to nie, w ogóle to się nie mieści w schemacie. I nagle mamy Pana Boga, który mówi do swojego wykształconego Żyda, tak, ucznia Jezusowego, mówi nie nazywaj nieczystym tego, co Bóg oczyścił, tak?
Mm.
I mamy kontrę. Stąd zdziwienie, którego, które będzie później udziałem Piotra, Bóg, który, Bóg udziela ducha im tak samo jak nam.
Przekonuje się, że Bóg naprawdę nie ma względu na osoby, ale w każdym narodzie miły jest mu ten, kto się go boi i postępuje sprawiedliwie. To jest fragment z tego dzisiejszego czytania z Dziejów Apostolskich i wracając do myśli przewodniej siostry Joanny, że szukamy tego, co jest o Bogu w Biblii i co jest o tej naszej relacji z Nim, naszej dzisiaj relacji z Bogiem, no to to chyba jest to zdanie, że jest miły mu każdy, kto się go boi i postępuje sprawiedliwie. Powinnam cię wypytać jeszcze, co to znaczy bać się Boga, bo może tutaj też być pewna jakaś wątpliwość, zła interpretacja, no bo co, czy Bogu zależy, żeby nas zastraszyć, czy Bogu zależy, żebyśmy przed Nim drżeli i żeby to była relacja pełna lęku? No przecież nie. Więc co to znaczy, kto się boi Boga?
Nie. Chodzi o respekt, czyli przyjęcie Boga takim, jakim On jest.
I tutaj w, w tym anturażu poprzedzającym, w tym kontekście poprzedzającym, to Piotr ma większy problem z przyjęciem Pana Boga taki, jaki jest, czyli udzieleniem Bogu prawa do tego, żeby był sobą, powiedzielibyśmy dzisiejszym językiem.
Mhm. Mhm.
Banie się Boga oznacza, oznacza przyjęcie Go i respekt wobec Jego osoby.
Mhm. Mhm.
Czyli uznanie Jego potęgi, uznanie Jego dalekomyślności, uznanie Jego horyzontów y, za Jego, czyli właściwe,
Mhm.
a nie jakby sprowadzenie Pana Boga do swojego poziomu. To oznacza bać się Boga.
Mhm.
I teraz postępować sprawiedliwie, czyli wejść w, w Jego myślenie. Sprawiedliwość jest sposobem opisu Bożego myślenia w Biblii.
Mhm.
Czyli myślenie usprawiedliwiające, które postrzega człowieka zawsze od dobrej strony.
Najchętniej powiem ci szczerze, że tak na tym zdaniu bym w jakimś sensie zakończyła, bo ono wydaje mi się dla nas najbardziej kłopotliwe. To znaczy tak jak dzisiaj byśmy się miały zastanawiać, co w tym tekście jest takie warte tego, żeby przykleić jak plaster do naszego, naszych bolączek życiowych, no to właśnie ta, ta kwestia relacji do Boga pełnej zaufania albo lęku, tak? To znaczy albo ufamy i potem nam się rozmydlić ten respekt i szacunek do Boga i tego, że to jest jednak Bóg, albo tak się boimy, że paradoksalnie tego Boga pomniejszamy, bo strach nas od Niego separuje i, i wolimy się odwrócić z, te, z tego lęku, tak?
Tak, i myślę, że tu jeszcze jedna rzecz jest godna zauważenia. W każdym narodzie. Owszem, Pan Bóg posłał swe słowo synom Izraela, zwiastując pokój przez Jezusa Chrystusa i On jest Panem wszystkim, ale w każdym narodzie.
Mhm.
W każdym narodzie.
Mhm.
Myślę, że wobec narracji, które mają dzisiaj dosyć duży rozgłos, że tylko Izrael, jedynie Izrael, jak błogosławisz Izrael, to się załapujesz na to, żeby być zbawionym.
Mhm.
To dzisiejsze czytanie jest bardzo mocną odpowiedzią, że to Bóg wybiera, człowiek odpowiada, Bóg ukierunkowuje się na każdego, pokazał w Izraelu z wiadomych przyczyn, z racji jego najniższej możliwej kondycji w starożytności.
Mhm. Mhm. Mhm.
Natomiast Bóg nas przekierowuje na Jego myślenie, a nie na ideologię.
Mhm.
Myślę, że to warto pamiętać i tutaj nie mamy zaznaczone, że jedynie poganie, nie mamy zaznaczone, że jedynie Izrael, nie mamy zaznaczone, że jedynie i tu trzy kropki, tak?
Mhm. Mhm. Tylko że wszyscy.
Tak, tak.
A to ma też zupełnie inną konkretyzację w zależności od czasu i od miejsca geograficznego, gdzie się ten tekst czyta, bo w rzeczywistości Polski dwa tysiące dwudziestego szóstego roku to te kulturowe antagonizmy, trudności, problemy nasze z akceptowaniem innych, tak, <laughs> to są bardzo konkretne, też bardzo konkretnie to wygląda dzisiaj, nie wiem, w Palestynie, w Izraelu, w Na Tajlandii i tak dalej, gdzie ludzie ze sobą walczą, prawda, w Afryce.
Tak, u Boga nie ma żadnego wykluczenia, ale to my odpowiadamy za to, w jakim stopniu Jego przyjmujemy.
Mm. Mhm.
Więc to my możemy siebie wykluczać wzajemnie bądź samych siebie, a nie Pan Bóg kogokolwiek z nas.
Proszę Państwa, oczywiście nie zapomniałam o Ewangelii, do której już wstęp był na początku naszego dzisiejszego spotkania. Teraz niech wybrzmi ten obraz, zostanie przywołany chrztu Jezusa według świętego Mateusza tekst. Jezus przyszedł z Galilei nad Jordan do Jana, żeby przyjąć od niego chrzest. Lecz Jan powstrzymywał go, mówiąc, to ja potrzebuję chrztu od ciebie, a ty przychodzisz do mnie? Jezus mu odpowiedział, ustąp teraz, bo tak godzi się nam wypełnić wszystko, co sprawiedliwe. Wtedy mu ustąpił. A gdy Jezus został ochrzczony, natychmiast wyszedł z wody. A oto otworzyły się nad nim niebiosa i ujrzał Ducha Bożego zstępującego jak gołębica i przychodzącego nad niego. A oto głos z nieba mówił, ten jest mój Syn umiłowany, w którym mam upodobanie. Na początku naszego dzisiejszego spotkania siostra Joanna powiedziała o tym, jaką rolę ma, miał chrzest Janowy, czym był w ogóle, a ja bym teraz miała do ciebie prośbę, żebyśmy jeszcze na zakończenie naszego spotkania skupiły się na relacji Jezusa z Janem. Tylko poczekaj, odzwonię tej całej pani.
W Ewangelii według świętego Mateusza, z której czytamy ten fragment, akurat ta relacja nie jest tak mocno wykazana jak w Ewangelii według świętego Łukasza, gdzie cała Ewangelia dzieciństwa, cały fragment, pierwsze dwa rozdziały dotyczące dzieciństwa są ułożone właściwie w takim dyptyku Jan i Jezus.
Mhm.
Tutaj natomiast Jan Chrzciciel u Mateusza pełni funkcję wprowadzającego jakby z przestrzeni, czy w przestrzeń wszystkich przepisów żydowskich, jakby tego, który stoi od strony nawyku, zwyczaju, jakby takiego przełamywania dotychczasowego funkcjonowania Żydów i tego, który trochę jest w, w konfrontacji z osobą Jezusa, trochę w przestrzeni pytań. Będziemy też mieli Jana później jako tego, który zadaje Jezusowi mnóstwo pytań, czy to ty jesteś tym.
Mhm.
Więc tu Jezus wchodzi w kontekst wcześniejszej całej, całego, wcześniejszej całej przemowy Jana Chrzciciela dotyczącej tego, w jaki sposób się nawrócić, że tu obłuda w ogóle odpada.
Jezus wchodzi w przestrzeń, kiedy Jan dokonuje jego prezentacji jako tego, który zanurzać będzie w Duchu Świętym i w ogniu i pszenicę puści dalej, ale wszystko, co się nie nadaje, idzie w bok do śmietnika. Tu nie chodzi oczywiście o ludzi, tylko o ludzkie postawy. I nagle, kiedy Jezus wchodzi w taki kontekst, mamy wrażenie, że sceneria jest lekko przerażająca, lekko taka, jakby, no pachnąca siarką, przepraszam, takim jakimś wyrokiem, takim jakby już nastrojem sądu.
Mhm. Mhm.
Natomiast nie ma czegoś takiego, absolutnie. Dlatego um, mamy tu wyraźną kontrę pomiędzy osobą Jana jako takiego jakby radykała w konfrontacji z postawami faryzeuszów, obłudą i mamy Jezusa, który jest w myśleniu Pana Boga, który jest właśnie sprawiedliwy, który nie jakby nie musi wysupływać się z tych ludzkich postaw, nie musi wysupływać się z tych y, wszelkich zranień, jakby przebijać się przez nie, odbijać się od pewnych, y, od pewnych nawyków czy postaw.
Mhm.
Mamy Jezusa, który wchodzi taki, jaki jest. I to jest fenomen, to jest generalnie zwrot w całej akcji. Tak, bo Jezus y, nie mówi do nikogo, czekacie to, czekacie tamto, czekacie siamto. Jezus wchodzi i mówi, ustąp, bo to jest sprawiedliwe, bo to jest według myślenia Ojca.
Mhm.
I mamy kontrę. Tak będzie właśnie funkcjonował Jezus. Stąd y, paradoksalnie Jan odsłania nam trochę takiej naszej ludzkiej kondycji, może ludzkiego zacietrzewienia, a Jezus wprowadza nas w przestrzeń myślenia Pana Boga, który po prostu wchodzi i wszystko się zmienia. Więc nie chodzi, więc jakby celem nie jest nasze przepracowanie postaw, tylko celem jest przyjęcie Boga, bo jak Bóg wchodzi, to wszystko się zmienia. I my się zmieniamy przede wszystkim.
No i to teraz, co powiedziałaś, wydaje mi się takie dobre w kontekście Jana, bo z jednej strony widzimy w nim człowieka, który rozpoznał, który od samego początku konsekwentnie rozpoznawał przychodzącego Boga, zadawał o to pytanie, szukał, był zdeterminowany, a z drugiej strony nie miał patentu na to, że on, że tylko tak jak on przyjmuje Chrystusa, czy tak przyjmuje zbawienie, że to jego też trzeba było korygować. O, to do tego zmierzam, tak, że on też wymagał, czy to przy tej sytuacji, czy mamy sytuację, kiedy wysyła uczniów z więzienia do Jezusa z pytaniem, rozmawiałyśmy o tym niedawno, że jego trzeba też naprowadzać, tak? To nie ma kogoś, kto od początku do końca ma objawienie, widzi wszystko i, i jest do celu <laughs> prowadzony.
Tak, i to nam podtrzymuje tą myśl, że nie ma w Biblii postaci idealnych i nie mamy się skupiać na postaciach ludzkich, tylko mamy się skupiać na osobie Pana Boga, na, to, jak, na tym, jak On funkcjonuje. Bo dzięki temu jakby zmienia się nasze odniesienie.
do, do rzeczywistości, nasze odniesienie do ludzi.
I będziemy, mam nadzieję, właśnie się tego uczyły, czytając dalej co tydzień w niedzielę Słowo Boże, czyli co, codziennie, ale <laughs> my, my razem co tydzień. Razem z siostrą doktor habilitowaną Joanną Nowińską. Bardzo Ci dziś dziękuję za spotkanie.
Z Bogiem.
Podcast Gościa Niedzielnego. Zaprasza Dominika Szczawińska.